Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czy rycho po prostu rycho?
I jaju, po prostu jaju.
Panie, e, panie króliczku, będzie króliczek dzisiaj.
Ja tak mówię do pewnej osoby.
No, bo to jest takie właśnie zdrobnienie. E, piwko nazywa się Honey Bunny. Jest z browaru Lobster. Nie dość, że króliczek, to jeszcze homar.
Lobster, dokładnie.
No i jeszcze pszczoły, bo...
Ale to wszystko, pas, patrz, jakie to zdrowe.
Nie? No.
Homar, pyszne, zdrowe mięso.
Homar, tak.
Królik, samo białko.
Tak.
No nie ma nic lepszego.
Tak, pycha, pycha.
Pychota.
No.
I jeszcze do tego y, przyodziany w miód.
Miód. I jeszcze piwo.
Nie ma lepszego dania.
Ale dzisiaj jesteśmy tutaj fit.
Fit to mało powiedziane.
Mało powiedziane.
My jesteśmy teraz y, klinicznymi dietetykami.
Wow, ale to zabrzmiało.
No tacy są ponoć ostatnio.
Ale mnie się to...
Znaczy nie ponoć, są.
Ale... Są?
No to jak wiesz, no tak samo jak jest couch.
A, no tak.
Jak brzmi? Smacznie?
No, no, no dobra.
No.
Dobra, więc mamy Honey Bunny z browaru Lobster i jest to, no, to jest sesyjny bragot gryczany i to jest już hybryda hybrydy, no bo bragot jest jakąś tam hybrydą miodu pitnego y, z piwem, natomiast y, sesyjny bragot, czyli słabszy bragot, taki...
Tak.
Y, i czy to jest w ogóle bragot?
I czy to jest w ogóle możliwe?
Bo przypomnijmy, że bragot to jest takie piwo nie z dolanym miodem, tylko miód dodaje się do brzeczki.
W trakcie, do brzeczki, w trakcie powstawania piwa.
Do brzeczki, tak, dodaje się do brzeczki i wtedy się za, y, wrzuca, wrzuca drożdże i to piwo powstaje razem z miodu.
Czyli, czyli mamy, dokładnie, czyli mamy dwa razy słodko, tak? Bo mamy słód i mamy miód.
Tak, tak. Którym jest cukier i to piwo jest zawsze, ten bragot jest zawsze mocny jak cholera.
Tak. No. Y,
Czasami ten alkohol jest taki aż gryzący w bragotach.
gryzący, bo to nie jest wymrażanka, żeby nie mylić. On ma tam naście procent, ale dlatego ma, bo ma, bo jest, bo jest honey.
Tak, tak. No ma i, i takim, i ta, bo jest honey i taki ma być. Natomiast tu mamy sesyjny bragot gryczany z miodosytnią warmińską robiony. Myśmy się spotkali z tymi ludźmi na lotnym festiwalu piwa w Wrocławiu.
Yeah.
Tam nawet kupiliśmy miodzik. No i co tu mamy? Tu mamy tylko pięć procent alkoholu i jedenaście ekstraktu.
Brzmi trochę jak żart, jak kabaret, jak stand-up.
No, troszkę tak. No bo bragot, który powinien mieć tam ze czternaście procent alkoholu, nagle ma pięć.
No, powyżej dziesięciu zawsze, tak?
No, no i ze dwadzieścia cztery ekstraktu tam zawsze, od, no bo od tego miodu, którego się do, do brzeczki naleje, no to jednak jest.
Tak na luziaku. Na spokojnie, oczywiście. Tak.
No ale dobra, no to właśnie my dzisiaj sprawdzimy, co dzieje się w takiej sytuacji. To jest pięć alkoholu, jak już mówiłem, jedenaście ekstraktu, woda, słody jęczmienne, płatki gryczane i miód gryczany z warmińskiej pasieki, tejże pasieki, o której mówiliśmy, która się nazywa Zuli, miodosytnia warmińska.
Mhm. Mhm.
No i chmiel, wiadomo, i drożdże. No i co z tego się wynikło, to my to zaraz właśnie zobaczymy, bo bardzo ciekawi jesteśmy.
I kto jak kto, ale my prawdę wam o tym powiemy.
Prawda, żadnej ściemy,
Tu nie ma żadnych e, koneksjów, koneksjów nie ma, znajomościów i za złotówę głup, głupot gadania po prostu walimy to piwsko e, jak trza i mówimy jeszcze bardziej.
nie, znajomościów, jakichś podpłacanek, tak, i tak, jak trzeba.
Tak jest.
No i to kolor, kolor ma, znaczy miodowy.
Kolor ma. Kolor ma miodowy. Kolor ma miodowy.
Dla, dla, tak tutaj pod słoneczko sobie tutaj zapodałem i to jest taki lager, taki lagerowy kolor.
No dobra, ale okej, umówmy się, że to jest taki y, ko- dokładnie, konkretny lager, nie?
Miodowy, lagerowy. Tak, tak, no konkretny lager. Pianka niekonkretna, no ale to w bragocie to w ogóle mogłoby nie być, chociaż to jest sesyjny bragot, czyli nie wiadomo co.
Co brzmi straszelnie.
Strasznie, nie wiadomo co. Gryczany. Nie.
Nieobliczalnie.
A miód gryczany dosyć ciężki jest, to jest taki...
Miód gryczany jest taki fajny, to jest najlepszy moim zdaniem dla mnie, smakowo. E, miód w smaku, który ma, to jest jako jedyny miód, który ma wyrazisty, specyficzny smak, gdzie zostaje lekka taka pikantna nuta na języku, bo wszystkie miody są słodkie, mniej lub bardziej i coś tam pitu-pitu.
No jeszcze spadziowy jest taki charakter.
Spad, ale no, spa, przepraszam, spadziowy, no, no, no tak, masz rację.
To on jeszcze się wyróżnia też.
Ale, ale gryka to jest mistrzostwo świata, gryka nie wszędzie jest.
Specyficzny. No dobra, powąchajmy, czym to pachnie, miodem czy piwem?
Nie wiem, z jakiego powodu mi się nalało więcej tego niż tobie, gdzie ja y, chyba dlatego, że jestem z miodosytni, znaczy z, z ula.
Nie szkodzi. No, to się zamieńmy.
Możemy się zamienić.
No wiem, bo ty nie za bardzo taki.
Bo ja nie za bardzo piwa, które nie mają sześćdziesiąt procent.
Ale zapach ma piękny, nie. Zanim spróbowaliśmy i coś tam teges, to y, aromacik, tak, aromacik jest, ar, aromacik jest naprawdę,
To nie gadajmy, tak? Aromatujmy się. No i ja ci powiem, jaki jest aromacik. Miodu gryczanego. Po prostu.
no, ale jest fajny, ale jest,
Ale naprawdę, wprost. Miód gryczany. Po prostu miód gryczany i tyle.
no i to jest to. To pachnie pięknie.
Nie, jeżeli chodzi o zapach, to tutaj nikt nie zawiódł.
Ale świetny, kurka, aż to miło powąchać. Ciekawe, jak to w smaku wyjdzie.
No ja uwielbiam ten zapach, ten smak gryki, miodu szczególnie, tak?
Jest miód gryczany, to jakby słoj, nos wsadzić do słoika z miodem gryczanym.
Tak jest, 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 jest bardzo.
Coś takiego. No pięknie, pięknie, niesamowite.
Ale niesamowity, niesamowite. Ja się nie spodziewałem, że można wyciągnąć taki zapach w piwie w ogóle, gdziekolwiek poza bezpośrednim spożywaniem ze słoika miodu.
Mhm, mhm.
No niesamowite.
Niesamowite.
Czad.
No spróbujmy, co tu dzieje się. Tak.
O kurczę. Miłe zaskoczenie. Dla mnie. Bo jest tak.
Miodowo jest.
Goryczki nie ma w ogóle żadnej, ale za to coś jest malutki kwasek.
Ni- nic. A nie ma słodyczy, ale, ale nie jest słodkie.
Jest kwasek, nie ma słodyczy. Nie ma właśnie. No czyli, czyli to piwo jest prawie że wytrawne.
Jest wytrawne to piwo.
No nie, no nie ma, nie ma słodyczy, no. Jest wytrawne, jest wytrawne.
Jak goryczka zero, no to też tak powiem, że to nie ma w ogóle goryczki.
Absolutnie. Nie,
Miodowość jest tak w połowie. Tutaj miodowość, jaka, jaki...
ta, wiesz co, ale ta miodowość faktycznie jest. Ten, ten gryczany posmak to już nie jest to, co w nozdrzach, To jest jedna dziesiąta tego, czy któraś tam, nieważne jaka.
Jest, jest. U.
Yy, natomiast jest kwaskowate.
I kwaskowate, tak. Lek...
Jest kwaskowate i dobrze, no to ktoś to pomyślał, na, naprawdę tu się chłopaki wzięli i dziewczyny do roboty mocno, bo weź teraz zaprzecz yy, miodowi, że jest słodki. No, czy by był gryczany, czy buraczany, czy jeżowy, to i tak, yy, rozumiesz, musi być słodki.
Mhm.
No jest.
Znaczy mam takie mieszane uczucie. Ono nie, nie jest, nie, nie smakuje to jak bragot w ogóle.
A nie, to nie ma nic wspólnego z bragotem.
Tak.
My teraz mówimy o piwie tym, które tu jest nalane, a nie co jest napisane.
Tak, tak.
To, co napisane, to tam to zapomnijmy o tym na razie, nie?
No bo to w ogóle nie ma nic wspólnego ze smakiem bragota, ani ma aromat ma taki tylko miodowy.
Ja krótko i na temat. Bardzo dobre piwo, jeżeli ktoś lubi yy, gry, gryczany miód, gryczane aromaty, to świetne piwo, które nieźle oszukuje, ale w tym dosłownym takim i, i, i dobrym tego słowa znaczeniu, ponieważ wcale nie jest słodkie.
No nie jest słodkie, nie.
Jest wytrawniawe.
Aczkolwiek dla mnie troszkę jednak bez wyrazu. Nie ma takiego y, czegoś, co by tutaj było, który taki strzał.
Poza tym, yy, poza tą gryką.
No poza tą gryką, ale ona też jest tak, nie jest tak, no jest, jest, jest.
No. Ale, no ale jest. Coś tam jest. Z tej, więc jeżeli ktoś chce, nie wiem, yy, ktoś, kto lubi miód gryczany i gryczane klimaty, nie mylić z kaszą gryczaną,
Znaczy zupełnie czego innego się spodziewałem. Myślałem, że będzie słodkie. A jest kwaskowate.
jest bardzo delikatne. Z łyku na łyk już zapominać o tych wszystkich ochach i achach.
Rzeczywiście jest, rzeczywiście jest sesyjne.
Jest strasznie sesyjne i to jest piwo tak naprawdę, jeżeli będzie schłodzone do, do odpowiedniej temperatury, to to jest piwo na lato jak najbardziej.
Sesyjne gryczane. Tak. Ses, be, be, bez tego bragota to, to gryczane piwo.
Lekko kwaskowate, bez bragota. Dokładnie.
I byłoby okej.
Jasne, pełne gryczane.
Jasne, pełne gryczane. <laughs> No, rzeczywiście, bo z bragota to...
Naprawdę. No, miód robi tutaj, naprawdę robi straszną różnicę i dzięki temu to ja akurat chwalę, ale to na dłuższą metę, no sorry Gregory, dla fanatyków, ale czego, ja wiem.
Tak, w, więk- w większości raczej to nie będzie smakować. Będą troszkę kręcić nosem. Znaczy dla mnie też jest trochę bez wyrazu to piwo.
Tak, z łyk, z łyka na łyk to wszystko gdzieś ulata.
Tak, wszystko gdzieś ulata. Bo ani słodkie, ani gorzkie, ani
To prawda. O, to tak.
takie...
Czyli nie ma wyrazu.
Roz, rozpłynęło to się gdzieś wszystko.
Wyraz ma oczywiście tu.
Tak, ale pięk, pachnie pięknie.
Nosowy. No, pachnie po prostu miodem gryczanym, poważnym miodem gryczanym na, na wysokim poziomie.
Pięknie pachnie. Ale zasadniczo to spróbujcie. Nie ma co Można spróbować.
No browar Lobster jak najbardziej. Świetny browar z Wrocławia zresztą.
Tak, zresztą.
To są eksperymenty. Jak ich na to stać,
Znaczy, gdyby to był, gdyby to był bragot gryczany, bezsesyjny, miał czternaście procent alko, ale to by był, ale to by sztos.
to na pewno byłby jakiś sztos, tak. I to by był nie jakiś, tylko to był poważny sztos, tak.
No.
Masz rację. Bo to by było ciężkie degustacyjne piwo.
Tak.
Miodowe.
Mhm.
I wtedy mówisz, aha, piję sobie miód pitny gryczany, ale w postaci piwa.
No. Tak. I
I mogę wypić dwie butelki, a nie dwie łyżki.
dokładnie.
No.
No, fajnie. Fajnie. No to cóż, przejdziemy do poezji.
Także króliczku nakryj się.
Kró- tak, króliczku, nakryj się poezją. <laughs>
Szuka lobster smaków dziwnych, egzotycznych, ale piwnych. I raz znajdzie, a raz nie. Czeka, co przydarzy się. Bo nie chodzi o to, by złapać króliczka, ale gonić go w piwnych uliczkach.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć.